Mamy coś dla osób, które cenią sobie ciszę, spokój, dużo zieleni. Jesteśmy w miejscowości Wierzchosław, w której posiadamy w ofercie wspaniałe działki. Wszystko wśród zieleni. Puszcza Goleniowska wokół.
Jesteśmy dalej w Wierzchosławiu. Mamy działkę. Jak chcesz znaleźć coś, gdzie cię nikt nie znajdzie, to jest właśnie tutaj.
Wyjechaliśmy w teren.
Jak widać, Miękowo, Białoń, Goleniów. Zjeżdżamy cały powiat goleniowski.
No tak, wczoraj byliśmy w Kliniskach, w Różycy, na Parku Przemysłowym,
W Żółwiej Błoci, w Goleniowie,
<laughs> w Wierzchosławiu. Obserwujcie nasze poczynania, nasze filmiki. Jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na Instagramie, jesteśmy na LinkedIn, jesteśmy na naszej stronie internetowej i tam wszędzie nas znajdziesz i to, co chcemy Tobie pokazać.
A to nie koniec jeszcze naszych podróży. Do zobaczenia. Wesołych świąt!
Cześć, wesołych świąt! Do zobaczenia.